Dzień pierwszy speedrunowania losowego przedmiotu. Kręcimy kołem. Tworzymy nowy świat. trzy, dwa, jeden, start. Pierwsze co tu znajdę, drewno. Kamień to podstawa. Kop, kop, kop. Muszę na szybko jakąś kopalnię znaleźć, w której będzie redstone. Ale z tego co widzę, to tutaj jest za płytko, żebym cokolwiek znalazł. Okej, ten się chyba nada. Tylko najpierw trochę jedzenia. Dobra, da radę tutaj zejść. Daj suba! Cio pies. Mam nadzieję, że się nie zabije. Tu jest chyba wyjście. Dobra, mamy to. Teraz tutaj. O kurde. U, było blisko śmierci. Nawet bardzo. Okej, bardzo potrzebuję się nie zabić. Okej, do redstone'u potrzebny jest kilof z żelaza. Przypalimy jeszcze trochę jedzonka. Tam powinien być redstone i szkielet. Dobra. Trochę pochodni dla jasności. Szukamy redstone'a. Idealnie szkielet. Dobra, nie dostaliśmy łuku. Chyba nam się uda skraftować. U, diamenty. Dobra, szkoda, że nie wylosowaliśmy diamentów, bo już by było. O kurde. Się nadziałem na spawner. Może tu być redstone. Jest redstone, właśnie. Jest redstone. Szybko. Cyk. Deski. Łuk. Tak się chyba robiło łuk. Jest łuk. Hop, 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 hop. Mamy dispenser. siedem minut i pięć sekund.